Znajdujemy się w Centrum Informacji Naukowej i Bibliotece Akademickiej, popularnie nazywanej Cinibą. Tuż za moimi plecami trwają przygotowania do imprezy z okazji czterdziestopięciolecia istnienia Radia Egida. Każdy, kto choć przez chwilę był egidowcem, przeniósł na fale radiowe część swojej osoby i pozostawił po sobie ślad, który na zawsze wpisał się na karty historii Egidy.
Chciałbym przywitać Was pewnym fragmentem z kroniki Egidy. Egida to nie tylko program, pomieszczenie i sprzęt. To przede wszystkim ludzie, którzy odchodząc czasem idą w niepamięć swoich następców. Nie wiemy, w czyje ręce trafi ten zapis za dwadzieścia czy trzydzieści lat. Może na czterdziestoleciu Studenckiego Studia Radiowego Egida spotkamy się wspólnie i z łezką w oku przeczytamy kronikę, którą dzisiaj przyszło nam zakładać.
Radio Egida to nie tylko antena, to nie tylko audycje, tylko ludzie, którzy oddają swoje serce. Ja muszę powiedzieć, że znając niektórych egidowców, to myślę, że to jest jeszcze szczególny rodzaj serca z taką umiejętnością replikacji w innych organizmach na stałe.
Tak, stawka większa niż życie. Mieliśmy motyw muzyczny. Tak, bo bycie w Egidzie to była pewna forma życia, pewna stawka, niekiedy właśnie większa niż życie, bo poświęcało się całe życie właśnie temu radiu.
Jestem niesamowicie szczęśliwa, że, że, że Egida ma już czterdzieści pięć lat, to jest naprawdę kawał czasu i wydaje mi się, że no jeszcze tak do stówy pociągniemy, a może nawet dłużej.
Dziękuję tym wszystkim właśnie młodym ludziom, którzy działają na rzecz Egidy i nie tylko. To jest naprawdę gigantyczna praca i myślę, że wszystkim tutaj należą się naprawdę wielkie podziękowania i wielkie brawa.
O wspomnienia związane z pracą w Egidzie zapytaliśmy Franciszka Procka, pierwszego redaktora naczelnego Radia Egida.
No jest to jedno z ciekawszych i przyjemniejszych wspomnień z mojego życia. Bardzo, chociaż wiele rzeczy już się nie pamięta, natomiast pewne wydarzenia związane z Egidą bardzo mocno utkwiły mi w pamięci. To pierwsze spotkanie w grupie kilkunastu osób, później wiele takich scen samego, już samej tej działalności, ale są to bardzo przyjemne wspomnienia.
Goście zgromadzeni na uroczystości w Cinibie przeżyli powrót do przeszłości, do lat, podczas których Egida była dla nich całym światem. Wszyscy też jednogłośnie stwierdzili: możesz wyjść z Egidy, ale egidowcem pozostaniesz na zawsze.